Pani wsiada, taksówko Uber.
Dziękuję bardzo, ale na razie w tę stronę.
Pierwszy przejazd za darmo dzisiaj. Na błotnik pani wsiada i jedziemy. Na koniec świata.
Nie lepiej na siłowni jakoś, nie? Nie lepiej?
Siłownię to ja mam dwa cztery na dobę w chałupie. Byś poprzerzucała trochę gnoju, słomy, byś przy tych ku krowach, kurach porobiła, to ci się siłowni by odechciało. I teraz muszę, tak na miasto wyszedłem, coś, taki relaks miał być, a to nieprawda, tam wcale relaksu. A możemy fragmentu z wami w filmie użyć na YouTubie?
Myślę, tak,
No to spoko. Hej, cześć, słuchaj, bo ja właśnie startuję do programu Rolnik Szuka Żony i wydaje mi się, że znalazłem idealną kandydatkę.
Nie, no niestety nie. Życie, no kurcz.
No jak życie? Pyry będziemy razem obirać, wyrzucać gnój będziemy. Fajnie zareagowałaś, fragmentu możemy użyć w filmie?
No pewnie, pewnie.
Na YouTubie? To superancko.
No, dobra.
To jeszcze tylko na randkę zostało nam się umówić i...
Nie sądziłam, że nigdy kiedyś się tam znajdę.
Fragmentu z wami możemy użyć?
Może.
Tak? No, jakiś fragmencik.
Ja się właśnie zastanawiałam, co ktoś może robić z widłami.
Nie chcę tego.
Czemu nie chcesz? To jakiś fragment byłby, jak się śmiejecie, bo tak fajne to było.
No jak musisz.
To zobaczę.
Jak nie będzie nic obrażającego, no to...
Skończcie Kasia, bo nie będę potem oglądać. Nie.
Aha, takie wyzwania, takie widzów robię, takie z ludźmi kręcę filmy.
Ty. A, bardzo fajnie. Na YouTubie, tak?
No, no tak, na YouTube'a.
O, super.
Fajnie zareagowałaś. Możemy fragment użyć z sobą w filmie na YouTubie?
Tak, dziękuję. Oczywiście.
To super.
Bardzo proszę.
Lukastv, sprawdź sobie.
Lukas T V, o, dobrze, dobrze, dziękuję bardzo.
Przez K. To miłego wieczoru. Cześć.
Słuchaj, zrobiłbyś mi zdjęcie, mogę zdjęcie z tobą?
No okej, to dawaj.
Chyba kilka pozdrów.
O, super.
Dzięki wielkie.
To fajnie cię było spotkać. Piękna, wspaniała kobieta, uśmiechnięta.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Śpiewam tak, hej maleńka, jestem rolnik, zobacz tylko na mój ciągnik.
Ładnie.
Lubisz, kiedy wchodzę w rolę i wyrzucam gnój na pole.
No i gdzie masz ten ciągnik? Dobra.
Idziemy.
Dobra.
Na ciągnik.
Ciągnik?
Będziemy jeździć.
A, no dobra.
No tak.
No okej.
Dobry, pani zobaczy, kapustę mam, ale ten bocian gdzieś pędroka zapomniał przynieść. Co to teraz robić?
No nie wiem.
Trzeba znaleźć gdzieś.
Trzeba znaleźć.
No. I nie wiem, i krowi mi, krowy mi uciekły dwie też dzisiaj.
Ojej, to jak zobaczę, to powiem, żeby...
Jest jakiś taki dzień pechowy. Dwie takie były. Krowa. Wie pani, jak krowa wygląda. Takie dwa kopyta ma, kapelusz i ucho.
No, to ja...
I te. I jeszcze czopkę miała, buty, wszystko. Ładna taka.
Taka
I yy, jak się Meczka zawołało, to przychodziła, żeby głaskać ją.
Mhm. No to słodko.
No.
No to...
A w sosie to już zwłaszcza słodka.
Tak?
No tak.
Ojej.
Co zrobić? Gdzie tego bociana znaleźć?
Magda, zastanów się, gdzie bociana.
Gdzie to i krowy uciekli mi dwie?
O nie.
To to już całkiem nie wiem. Dwie takie łaciate.
No to trzeba je znaleźć.
Wiesz, jak krowa wygląda. Dwie nogi, dwie ręce.
Jak ja.
No, podobnie.
O, jak słodko.
A słodkie, ale jak... Tylko trochę mięso takie gumowate jest, ale...
Mhm. Można zdjęcie później zrobić?
Można zdjąć.
Zdjęcie.
No to rób.
Już od razu poznałam z daleka, że...
Ja ciebie też od razu.
Tak? O, jak milutko.
No tak.
To weźmiemy filtry snapa, żeby ładnie było.
Jest najlepiej.
No nie.
E.
<laughs>
Ja tym znanym sportowcem jestem Nordic Walking.
YouTube'a, a jak no? Też znam.
No.
Kurwa jak? Czekaj, czekaj, Lukas, nie, Lu- Lukas T V.
No możesz mnie tak nazywać. No.
A gdzie nagrywają? Gdzie są?
A ze wszystkich stron, tam, tam, tam. trzysta sześćdziesiąt na godzinę. No spoko. Można. <laughs>
Kurwa, mordo, lubię cię, jesteś naprawdę zajebisty.
Dzięki, ty też spoko. No, na razie. Gdzie tu najlepsze miejsce na Nordic Walking jest?
I'm sorry, I don't speak Polish.
Ah, because I need some place to uh, Nordic Walking, you know.
I won't know.
Ah. You try? Even? Okay, bye.
A kiedy odcinek wrzucasz?
Co niedziela?
Niedziela?
No?
Dobra, to wpadniemy, co siebie kurwa zobaczymy.
<laughs> Spoko. Ja takie żarty robię, taka ukryta kamera. Tak naprawdę. Tak żartuję sobie, żeby ludzi rozbawić. O, tam kamera i tam kamera. Wyzwania widzów takie robię. Oni mi dają, co mam robić, ja robię. A panie zareagowałyście, możemy fragment użyć z wami w filmie na YouTubie? Jakieś różne wyzwania z ludźmi.
Kompromitacja.
Nie, czego? Śmiałyście się, ludzie lubią takie.
Ale twarz widać.
Ludzie lubią, jak się śmieją inni.
Wiesz, Lukas, ile masz filmików yy, jak jest?
To co, jakby się coś nadawało, to możemy fragment użyć z wami?
Ale? No spoko, no spoko. Chyba okej.
Okej. To Lukastv, sprawdźcie sobie.
Co?
Lukastv, sprawdźcie sobie. Przez K. K jak U K. Tak, taki sport. Trzeba ćwiczyć. I raz, dwa, trzy. Dobra, idzie. A panie zareagowaliście, możemy fragmentu z wami użyć w filmie na YouTubie?
Słuchaj, patrz, kapuchę mam, ale pędraka nie było. Słuchaj ta, poszedłem gdzieś na pole, znalazłem kapu... Ale nic nie sprzedaję przecież. Tam gdzieś na pole, znalazłem kapuchę, ale pędroka naszego nie ma. Musimy go znaleźć gdzieś. Dobry. Na euro chciałem zamienić. A tu złotówek nie przyjmujecie państwo. Dobra. To co, idziemy na dancing. Mam, słuchaj, poszedłem na pole jak mu... Minęło. No, cześć, nareszcie jesteś. Słuchaj, byłem żem na polu. Kurna, może starczy. A to gotówki nie przyjmujecie państwo?
Sobie jaja ze mnie robi?
Nie, jaja to kura. Proszę panią, bo tak trochę siana zarobiłem. Na euraki to ile by to było? Żeby wymienić.
No ale co pan w ogóle robi?
No siano chciałem wymienić. No to właśnie po jakim kursie?
Weź, bo y, za chwilę ochronę wezwę i...
No to co, państwo nie przyjmują waluty takiej?
Proszę to zabrać, jak nie, to wzywam ochronę i...
E, ja żem słyszał, że wy tutaj dużo siana ma, to, to chciałem z przyczepę kupić.
Żart.
No sprawa, mi mówili, pytałem się o siano, to mówili o tutaj, idź pan do banku, że siano jest.
Proszę na... No to proszę sobie. No to akurat tutaj nie ma.
Przyczepę. Nie ma?
Proszę na zewnątrz.
No dobra. Nie, bo ja żem słyszał, że tu siana podobno dużo ma, ta i chciałem kupić trochę.
To na łąkę, bo tam jest dużo siana.
Ta? No pytałem się o siano, to powiedzieli idź pan tutaj do banku.
A ja słyszałam, że o siano to do bociana.
A, siano do bociana. No właśnie, ten bocian to mi zaszedł za skórę ostatnio, bo kapustę przyniósł, a dziecioka zapomniał. I to też. Dobra, idę poszukać dalej. To dziękuję, do widzenia. A pod tą pani furę to przyczepę da radę podczepić?
Pewnie, że da.
No bo mi to już nie da udźwignąć moja fura, a widzę, że taki porządny sprzęt jest.
No, pojedzie i po błocie pojedzie. Mam hak, tylko że nie założony.
No, jak jest hak, zaczepiamy, jedziemy na żniwa. Ścigamy się? Do następnych świateł? I jedziemy, o. Piskiem opon!
To jest to! Gdzie policja? No i co z tego? Cze!
Cześć.
Ubera Bolta zamawiałaś, jestem. Wskakuj na ciągnik.
Nie zamawiałam, proszę pana.
A dziś darmowy przejazd. Konkurencję robię. Teraz mój teren jest to teraz. Pan widzi. Fura jest, wszystko jest. Klientów to tyle się pcha, że nie nadążam aż pieniędzy liczyć. Fajnie zareagowałeś. Możemy fragment użyć z sobą w filmie na YouTubie?
E, nie wiem, jak wyglądał.
No ładnie.
<laughs> Może ci A kto nagrywa?
Ładna kobieta. No tam i tam i tam.
A, okej.
Wszystkich świata stron.
Dobra, to
A fajnie zareagowałaś. Możemy fragment użyć z sobą w filmie na YouTubie?
Możecie. A jak się nazywa?
Lukas T V.
Lukas T V.
No tak, przez K.